Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest odcinek z aktualizacji z koni fińskich. Oczywiście Sso nie mogłoby nie zrobić choć jednej nowej rasy w miesiącu, więc niestety to jest dla mnie w sumie może smutna wiadomość, dla Was może szczęśliwa. A nie jestem tym zachwycona. No i tak. Stoję sobie już w jodłowym gaju. Dzisiaj jestem na Tinkerze, na Big Jumperze, więc mamy tutaj wszystkie konie fińskie. Jeden jest po 850 Star Coins i mamy tak, taką maść. To zapomniałam, jak się ona nazywa. Niestety. Aha. Ale one mają kasztany. O, wow. Pięknie. Mają fajne też grzywy właśnie takie. Cięte. I tak. I mają takie, one są takie fajne. Jest karusek. Jest siwek. Jest bodajże Palomino? Nie, przepraszam bardzo za pomyłkę. Jest kasztan. Jest chyba kary przydymiony albo ciem... Nie znam się strasznie na rasach. No, ale dobra. Tamten jest chyba jasny kasztan. Ten. Z tego co wiem. Tak, no. 850 Star Coins, toleruje zimno. Bardzo ładne, podobają mi się. A którego miałabym wybrać, jeśli bym kupowała? To jest największe pytanie. Zapewne. Więc tak, mi się podoba. Podoba najbardziej kary. Ten jasny. Muszę znaleźć maść, jak się jego maść nazywa. Ten jasny. Aha, Izabelę. Izabelowaty, kary. Siwy jabłkowity. I tyle. To są moi ulubieńcy, których mogłabym jeden kupić. Któryś. Ale bodajże chyba najbardziej to ten izabelowaty i siwy i kary. No wszystkie są ładne. Tamten też. No.
Dobra. <clears throat> Dzisiaj znowu chrypka. Znowu chrypka. Niestety tak. Zaraz sobie przejdziemy do aktualizacji na stronce, bo mam już otwarte. Także jesteśmy na stronce. Czas na zabawę z koniem fińskim. Tutaj mamy zdjęcie tych dwóch Finów. Koń fiński w Jodłowym Gaju, jeden w Forcie Pinta, czyli pójdziemy też tam. I tak są. Kasztanowaty z konopiastą grzywą i ogonem. To na pewno będzie ten w Forcie Pinta, czyli najbrzydszego tam wywalą. Nie no, żartuję, no. Każdy jest ładny, ale ja mam inny gust i mi się on nie podoba akurat. Już według mnie wszystkie konie, które są takie, mi się nie podobają, są w Forcie Pinta, ale Clydesdale jest prześliczny, więc to jest wyjątek, ale przejdźmy dalej. Grzywą i ogonem. Ciemnokasztanowaty to był ten...
Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już po świętach.
Dobra, jestem. Tutaj jest ciemnokasztanowaty. Kasztanowaty z konopiastą grzywą i ogonem to będzie w Forcie Pinta. Dobra, potem mamy... O matko, skończył się. Czerwono-kasztanowaty, jasno-kasztanowaty, izabelowaty, siwy jabłkowity oraz kary. Czyli tak. Ciemnokasztanowaty, czerwono-kasztanowaty, jasno-kasztanowaty, siwy jabłkowity, kary oraz izabelowaty. Zauważyłam, że Sso najczęściej robi maść siwą jabłkowitą, izabelowatą, karą i kasztanowatą. To jest po prostu ich ulubiony skład, a takie maści jak przykładowo ciemny kasztan, ciemny gniady, srokaty, w niektórych maściach występują, bo nie powiem, że niektóre maści nie posiadają łat albo posiadają i w ogóle, no ale w większości jest siwy, izabelowaty, kary i kasztan. To jest większość. Dobra, zamknę ten czat, bo to jest... Jeszcze jedziemy do Fortu Pinta. Ktoś mnie zaprasza do znajomych. Ale nie teraz, nie teraz. Nie teraz, bo teraz kręcę film.
Kręcę film, jak nie wiem. Tak. O matko, cóż tu za przeludnienie. Jakby co, ja zawsze jestem na Raindrop Shore, więc na kropelce zawsze jestem, także jak chcecie coś ze mną pogadać czy pograć, to ja na kropelce, ale z graniem to jak tak średnio. Bo ogólnie dzisiaj siadłam, nie wiem jak to będzie w przyszłym tygodniu, ale dzisiaj sobie siadłam do nagrania tego filmu, bo akurat, no, nie wiem czy mam czas, bo jeszcze mam zadań. Zadań tysiące, jak każdy. Znowu jadę w drugą stronę, jak zwykle ja. Ale no po prostu siadłam, bo mi się zachciało. I tyle. Dobra, mamy tutaj kasztanowaty z konopiastą grzywą i ogonem, który posiada widoczne znaki siwienia. Także będzie on siwiutki w prawdziwym życiu jakby tyle. Nie podoba mi się, od razu mówię, nie podoba mi się. Ładna maść, ale nie, ja nie lubię. Ja nie lubię po prostu. Dobra. Na stronce Sso nie ma zdjęć, więc ja niestety muszę zrobić. Idziemy z powrotem do jodłowego gaju. A, jodłowy gaj, jodłowy gaj, jodłowy gaj. I jedziemy. Jeśli w ogóle dalej no, nie będziecie wiedzieć, że mam Instagrama, no to spokojnie zrobię wam filmik. Zrobię wam filmik specjalny z nowym, no nie nowym, ale starym koniem, który pójdzie na customa. No i to jest wszystko tam napisane na Instagramie. Wszystko można pytać na Instagramie do mnie, wszystko i tak dalej, i tak dalej. Więc ja jestem na Instagramie aktywna, cały czas jestem, nie tak jak na Sso i nie tak jak na innym tym. Więc pytajcie i będziecie dostawać odpowiedzi za każdym razem, kiedy zapytacie. Dobra. Teraz będę sobie przechodziła koło każdego konia i mówiła, w jakiej skali mi się podoba. Żeby ludzie mi nie zakłócali, włączę sobie konia i będę mówiła od 0 do 10, który koń mi się ile podoba. Zacznijmy od tego. Ciemny kasztan podoba mi się 7 na 10.
Czemu tak? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jest taki jakby szary, ale no dobra, przesadziłam. 5 na 10. Jest szary po prostu i nie przypomina mi takiego kasztana jak normalnie w realu. Nie widziałam jeszcze ciemnego kasztana, ale na zdjęciach, gdy malowałam mojego pierwszego customa, będzie spokojnie, będzie o nim filmik. Był on ciemnogniady. No to był on o wiele ciemniejszy i o wiele żywszy, inny kolor, ale każdy koń ma inną maść. Chociażby było 10 gniadych koni, to każdy będzie wyglądał inaczej. I to jest prawda, co Wam teraz mówię. Jeśli chcecie się dowiedzieć, to poszukajcie sobie treści prawidłowych na internecie. Genetyka umaszczenia koni to jest najlepszy po prostu jakby forum, może blog związany z właśnie tematyką. Przepraszam. Genetyka umaszczenia zwierząt. Tak. No więc 6 na 10. 6 na 10 ostatecznie. Wynik 6 na 10. Następny koń kasztanowaty. 6 na 10. Czerwono-kasztanowaty. 6 na 10, bo ja nie za bardzo preferuję tą maść. Chociaż kopyta są piękne. Oraz pyściu, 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 pyściu. Piękny. Dobra. Następnie ten gościu. Tylko ludzie tu już po prostu kochają się w tych koniach. Pan niech będzie taka odmiana, ta dziwna jest ta odmiana, ale dobra, 7 na 10, bo jest troszkę ładniejszy od tamtych. 7 na 10, ale też nie za bardzo, bo też jest taki właśnie troszkę szary, a ja szarego koloru nie trawię. Także możecie wiedzieć, czym mnie zdenerwować szarym kolorem. Tutaj mamy siwy jabłkowity. Ale to jest dziwne zjawisko, ponieważ koń siwy jabłkowity jest siwy, czyli szary, a ja nie trawię koloru szarego. Koloru szarego nie trawię w maściach, które nie są siwe, nie są szare, a mają oznaki szarości. I to jest to właśnie. Ten pan już wysiwiał dawno temu, miał pewnie inną maść, więc pan albo pani, no nie mamy określeń. Więc temu panu damy 8 na 10, bo jest bardzo ładny. 9. 9 na 10. 9 na 10. Harry też bardzo ładny koń.
No i pan też 9 na 10. Tak. Chyba kupię karego, ale nie wiem. Ten mi się bardzo podoba i w ogóle jakie piękne, o masakra. Matko jedyna. Jakie te konie mają szczegóły. Zwariować idzie. No ale dobra. Ustawmy się, zróbmy zdjęcie tym konikom. Zróbmy zdjęcie po prostu, albo dobra. Ale dobra. No, także ogólnie rasa podoba mi się 8 na 10, bo mogłaby być lepsza. Z tego co słyszałam, mają tą możliwość leżenia, mogłaby być lepsza z chodami i tak dalej, ale nie jest najgorzej. No i maści są bardzo ładne, także 7 na 10 z czystym sercem mówię, tak mi się maść podoba. Także no, mogłoby być zawsze lepiej, ale koń nie jest zły. Gotlandy były gorsze, Knabstrupery były gorsze, fryzy, o fryzach to nie wspominając. Kocham fryzy drugiej generacji, trzecią generację fryzów zawalili. Naprawdę. Tinkery uwielbiam. To są chyba trzeciej albo drugiej generacji, nie pamiętam już. Gotlandów nie cierpię, nie trawię tego stworzenia. No dobra, no już się nagadałam. 14 minut bezsensownego gadania. Tak jak moja pani z polskiego gada i gada. Także ja też gadam. No. Jeśli macie jakieś pomysły na odcinki, coś bardzo fajnego, albo chcecie ze mną nagrać ten odcinek, to zapraszam do pisania w komentarzach albo do skontaktowania się ze mną na Instagramie. Tutaj się wyświetla Instagram. Tak. I no. Tak. No i chyba już nie ma po co przedłużać. Także ja dziękuję Wam za oglądanie. Dzisiaj sporo tych filmów, ale chciałam nadrobić trochę. No i do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć!